Cześć, siemaneczko, wędkarskie świry. Znowu nad wodą. Znowu na naszej skorówce. Proszę. Tak wygląda dzisiaj. To są te magiczne uchwyty na wędki. Wywiercone. O, tak sobie pływam. Dzisiaj jesteśmy na ujściu jeziorka, ponieważ no w końcu każdemu nudzi się ta sama miejscowa, tak? Dzisiaj jest idealna pogoda, tak, tak jak wtedy, co żeśmy mieli dzień konia. Ale tu jest też potencjał. Dni się ochłodziły, woda zmalała temperatura i drapieżnik na pewno wyszedł na żer głębin. Jestem sto procent przekonany. Tym bardziej, że ostatnio pływałem z kolegą i powiem wam szczerze, no jest potencjał, jest potencjał. Ale jak widać, wziąłem też mikrojiga. Bo w razie W jest tu piękna białoryb. Zobaczymy, co nam dzień przyniesie. Także zachęcam was do oglądania. Jak zwykle subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo tego jest stanowczo za mało. I no co, miłego oglądania. Tu w tych kapelunkach walimy na mikrojiga, bo mnie to zafascynowało. Normalnie ta zabawa, wiecie co, jest niesamowita z tą drobnicą. Naprawdę, na spławik nie ma takiej frajdy jak na mikrojiga. Tak wszystko czułe jest, tak wszystko fajnie czuć. Polecam, bo naprawdę polecam. Się sami zakochacie w tym. A tutaj zobaczcie, tu musi coś siedzieć, nie wierzę, że nie. No i na razie bez efektu. Nawet nie żeby się coś sprawiało. No, założymy sobie na tą większą obrotówkę. Czy już mamy? Nie mamy gumy. To założymy obrotówkę. Dobra, czasem wypłynąć. Dzisiaj tak dla was teścik oficjalny nowego kołowrotka, o którym mówiłem ostatnio. Jest to Quick jedynka, pięćset.
R D daje radę, fajnie się nim nawet ciężkie przynęty prowadzi. Lekko, w ogóle ich nie czuć. O, zaczep, słuchajcie. O, hamulec fajny też jest czuły. A puścił. Trochę mu, o, szybciej trzeba obrotóweczkę prowadzić. Trochę szybciej. Dobra, podpłyniemy sobie do przodu trochę. Tam się ustawimy, tam nas wiaterek przyciśnie do kapelonku, będziemy mogli wzdłuż ścinki porzucać. Zobaczcie, jak to jest fajnie. Też nie jest za głęboko, ale dużo za to zielska jest na dnie. Dużo zielska jest na dnie. Wcale duża falka nie jest, powiem wam, jest fajnie. Falka jest odpowiednia właśnie, według mnie. Jest ciemno, pochmurno, jest falka dla drapieżnika, dla mnie. Dla mnie, ja uważam, że jest w porządku. Jeżeli chodzi o jednostkę pływającą. Bez kotwiczenia się. Bo lekko się odepchnę, to i tak do przodu brnę, nie stoję w miejscu. O, i lekko nawet mnie obrotóweczka ciągnie. Znowu nie pracuje. Coś jest z nim nie tak. Plącze się już, jest stalka pokrzywiona i się plącze. No. Jednak chyba trzeba będzie stalkę wymienić zaraz. To, to, o. <laughs> Dobra, zobaczcie, co się stało. Nawet nie wiem, jakie to jest marki. Moi drodzy, kamerkę zdejmę, bo czoło mi boli, a nic się nie dzieje. Moi drodzy, mamy, mam jeszcze szczupłego. Postaram się wam go pokazać, uda mi się założyć. O, o, o. Słuchajcie, mamy go na ultralighta. Ja na okonia się przyszykowałem, a on mi tutaj robi co chce. O, o, właśnie uderzył w koparkę. Zaraz go wam pokażę. Już się trochę zmęczył chłopaczyna.
E, nie taki mały, słuchajcie. Już wam pokazuję. O taki. Tak myślę, z czterdzieści będzie miał. Widzicie go? Ładnie zapięty. O, trochę nam telefon ochlapał. Ach, ładnie na dwie kotwice wziął. Słuchajcie, muszę kupić opaskę na łeb, bo strasznie mnie od niej boli głowa. Teraz to położymy jakoś. Spróbuję wam pokazać. Ej, słuchajcie, wymiarowy jest. Jest wymiarowy. Tu jest głowa na zero. A tu jest pięćdziesiąt trzy. Taki ładny szczupaczek. Jest wymiarowy, ale zwracamy mu wolność. Mm. Piękniusi, ładniusi. Tylko bańki poszły. Trzymaj się, przyjacielu, rośnij. Bądź moją życiową. No i dzisiaj będą takie ujęcia, naprawdę. Nie chcę mi się już tej opaski na trole trzymać, rzucać godzinami. Jest to dobrą godzinę dopiero, znaczy no drugi szczupak, jeden był malusi, taki z trzydziestkę, wypiął mi się tutaj centralnie przy tym, nawet go nie wyciągałem. Liczę na okonia, zobaczcie, na ultralighta. No, delikatnie trzeba, bo to jest żyłeczka osiemnastka. Założyłem, co prawda, właśnie stalkę, żeby nie było takich przypadków. Chyba odpaliły. Może jest to, co mówiłem. Że się woda ochłodziła i wszędzie ten szczupaczek zaczyna wychodzić. Nie tylko tam, gdzie ostatnio połapaliśmy takie ładne. Do następnej rybki. Hejka. Dobra, słuchajcie, stwierdziłem, że jednak damy na głowę, żebyście mogli popodziwiać. Zobaczcie, ultralight, zepsuty kołowrotek, pięćdziesiątka przy osiemnastce żyłeczce. No, te szczupaki tutaj są takie ospałe jak dla mnie. Na gości, na tym. O, tu mu trochę poluzowałem jednak, bo mógłby szczelić. Jakby patrząc, mógłby szczelić. Zobaczymy, jest drugi, no, no może odpalą, może odpalą. No nie, prawda, co prawda potwora na tym nie chcę żadnego. Tą za cienką żyłkę, wędka za cienka, ale widzę, że taką pięćdziesiątkę tu harata. Zobaczcie, że od razu luz zbieram, żeby mieć przynętę pod kontrolą. Dobra, zakładamy woblera z grzechotką i rzucamy. Też fajnie mi dawał rybę swego czasu. Schodzi do trzech i pół metra.
Ale widzę, mam obrotówkę na, na kiju. No to chwilę na obrotówkę porzucam. No zobaczymy na obrotóweczkę. No i mam. Biała, czerwona. Tylko gdzie ja go mam? Słychać, słyszę, ale to nie te. Dobra, to nie ten. Pudło. Więc to będzie te. Jest, dobra. Dobra. Trzeba, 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 trzeba motać. Trzeba tasować. Takie coś nam przynosi efekt. Kijek może dam wesełko do tyłu. Coraz częściej jakoś dziwnie to się zachowuje wszystko. Na razie dwa zero dla obrotówek. Czyżby? Tak, słuchajcie, ryba, ale ładna. Czuję, ładnie walczy. Ale chodzi, nie wiem, czy to widzicie. O, ładnie bije. O, wynurzył się. Ja. Mały, ale wariat. Także już trzeci na koncie. O, nie taki mały. <laughs> O. No, możliwe, że wymiarowe. O, o, o. No, wyszalej się, wyszalej. No już? Nie, wymiarowy nie będzie. Ale dzisiaj maluchy biorę. Już drugi taki mały, niewymiarowy. Dobra, dobra, dobra. Oj, ty, ty, ty. Ja tu mam dwie kotwice, panie. W ręce jej nie chcę mieć. Żadnej. Jak żeś zażarł. Ach. O i fajnie połowione będzie. Się znaczy. Ach. Ale trzyma, co? Dobra. Tu gdzie ci się... O, ci się wbiła teraz, jak skakałeś, wariacie. Ups. Ile masz?
czterdzieści dwa. Ej, ej, bez ręki, dobra, bez ręki. Żeś mi rękę wziął. A, w skrzela, okej. Pięknie. Zaś nas pan Buczek wysłuchał. Fajnie. Tak jakoś za bardzo mocno nie żerują. Takie puknięcie było dosłownie. A na tamtej wędce byśmy go fajnie czuli. Na tamtej właśnie złapałem pięćdziesiąt taka przed chwilą. Od dziesięć większego. No to wam powiem, że zabawa była. Żyłeczka cieniutka, bo osiemnastka. Tyle, że stalkę miałem często ratowała. Tak już byłoby po sprzęcie. Byłoby po zawodach.